Zadanie 24. Przekątną podstawy graniastosłupa prawidłowego czworokątnego jest dwa razy dłuższa od wysokości graniastosłupa. Graniastosłup przecięto płaszczyzną przechodzącą przez przekątną podstawy i jeden wierzchołek drugiej podstawy, patrz rysunek. Płaszczyzna przekroju tworzy z podstawą graniastosłupa kąt alfa o mierze. Dobrze, zaznaczmy sobie dane, które możemy wywnioskować z treści zadania. Przekątna podstawy jest dwa razy dłuższa od wysokości graniastosłupa. No to jeżeli tutaj sobie zapiszemy, że wysokość graniastosłupa to jest x, może jakimś kolorem, żeby było to widoczne. Kolorem chcieliśmy. Jeżeli wysokość mamy x, a przekątna podstawy jest dwa razy dłuższa, no to tutaj sobie oznaczymy 2 razy x. 2x. To znaczy, że tutaj mamy po x do tego punktu i od tego punktu do tego wierzchołka. No bo wiemy, że przekątne krzyżują się w połowie, przekątne kwadratu, więc tutaj ten odcinek dzielimy na połowę. No i płaszczyznę sobie możemy zaznaczyć jakimś kolorem. Płaszczyzna, która pojawiła się jakby w środku graniastosłupa, stworzyła taki trójkąt, czyli ta płaszczyzna przechodzi przez przekątną podstawę, to mieliśmy w treści zadania zapisane, i przez wierzchołek górnej podstawy. Mamy tą płaszczyznę zaznaczoną i nas pytają kąt pochylenia między tą płaszczyzną a podstawą. I ten kąt jest zaznaczony alfa. No to tutaj jest sprawa prosta. Jeżeli w podstawie mamy kwadrat, a już to, co powiedziałam, przekątne krzyżują się w połowie, no to tutaj połowa przekątnej też będzie równa x. Czyli tu mamy x, tutaj mamy x, więc teraz możemy ten zielony trójkąt sobie wyciągnąć, bo nas ten trójkąt interesuje, bo w tym trójkącie znajduje się ten kąt alfa. Jeżeli tu mamy x, czyli te same długości, a tu jest kąt prosty, to tutaj wiemy, że to jest przekątna kwadratu, bo tutaj mamy jakby drugą część tego kwadratu, która tu nie jest narysowana. Albo jeżeli ktoś nie wie, że to jest przekątna kwadratu, no to może sobie albo z Pitagorasa wyliczyć, czyli chwilowo to jako d uznamy, X kwadrat plus x kwadrat równa się d do kwadratu i też to wyjdzie tak samo. Jak dodajemy, to mamy dwie sztuki x kwadrat. I jak teraz pierwiastkujemy, to d wyjdzie nam pierwiastek z 2x kwadrat, czyli ostatecznie x, a pierwiastek z 2 zostaje pod dwójka zostaje pod pierwiastkiem. Czyli to jest jakby taki drugi sposób. No pierwszy to jest po prostu znając wzór na przekątną, albo po prostu jeszcze trzeci sposób to jest zauważenie trójkąta prostokątnego równoramiennego i z własności trójkąta o kątach 45, 45, 90 wiemy z własności, że dwie przyprostokątne mają długości x, to przeciwprostokątna jest pomnożona przez pierwiastek z 2. No i teraz, jeżeli mamy takie własności, no to wiadomo, że ten kąt tutaj ma 45 stopni. No i taką odpowiedź zaznaczamy. Tak naprawdę to jest wiedza też z klasy ósmej. Mam na myśli tutaj temat trójkąty o kątach 45, 45 i 90. To jest takie przypomnienie. Oczywiście korzystamy tego też z tej wiedzy też w szkole średniej, właśnie najczęściej w dziale stereometria, czyli w dziale, gdzie zajmujemy się bryłami.